I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now I'm
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Jedziemy do Rosji, tak dawno u nich nie byliśmy.
Воровать невесту.
Gitara akustyczna, a jakie brzmienie. Koleś ma talent, a ty i tak powiesz, że to z playbacku. Szkoda faceta, starał się ukryć w rogu sceny za perkusistą, ale od czego są kamery? O tym nie pomyślał. Ale taki talent mamy też u siebie.
Mam zapomnieć, to wciąż tak boli. Jest coraz gorzej.
Jeżeli już mam wybierać, którą wersję wolę, to wolę wersję rosyjską. Ten koleś przynajmniej się stara. Zawsze zastanawiałem się, gdzie idą pieniądze, które dasz cygance. Możliwe, że idą na tak efekciarskie wesela. Czujecie ten klimat, te stroje, ta muzyka. No dla niektórych to będzie ostatni dźwięk, jaki w tym życiu usłyszą. To wszystko kosztuje, ale wesele musi być wybuchowe, a tym zajmie się pan w wyjściowym dresie i twój najebany wujek. A u nas wystarczy świeca, a całą resztą zajmie się młoda para. Cygańskie wesele trwa 3 dni, nie mamy nagrań z pozostałych, ale czy ktokolwiek przeżył pierwszy?
Catching feelings is a no.
Na koniec genialny, możliwe, że opatentowany system otwierania drzwi garażowych.
About twice within a 2-second period. As you can see, the garage door opens automatically. It's excellent, works really well. And there we go. With this product you no longer need to get off and open the garage door, it's completely automatic. It's fairly easy with a small modification to open a gate if you had a gate to your yard.
Jakie to pomysłowe, chociaż drogie w utrzymaniu. Myślę, że po kilku latach, gdy system będzie się psuć, będzie wolniej działać, można go wymienić na lepszy model. Boże, całe życie będziesz singlem. Tak to niestety jest, zaczyna się jak w bajce, a potem przychodzi codzienność.
As you can see, the garage door opens automatically.
To by było na tyle w tym poszukiwaczu. Jeżeli chcesz zobaczyć pełne filmiki, masz je w opisie na dole. Jeżeli Ci się podobało, zalajkuj, skomentuj, podziel się ze znajomymi. Jeżeli chcesz z nami zostać, subskrybuj. My się widzimy już w czwartek, no i codziennie na Facebooku. Trzymaj się. Cygańskie wesele trwa 3 dni i nie mamy na... Trwa 3 dni. Jezu, coś się stopuje.
To już wiemy.
3 dni, nie mamy nagrań z pozostałych. Dobrze, <laughs> tak? Cygańskie wesele trwa 3 dni. <laughs> Nie zapomniałem. Cygańskie wesele trwa 3 dni. <laughs> Będzie ci się coś...
Będę do końca życia będę wiedziała, ile dni trwa cygańskie wesele.
Będę... Tak. Tak.
3!